Witajcie serdecznie, pokażę Wam, jak wykonać pieska. Potrzebny jest oczywiście balon, tak zwana dwieście sześćdziesiąt oraz specjalna pompka. Zaczynamy od pompowania balonu. Pamiętajmy, nie może być on napompowany do końca. Trzeba zostawić trochę wolnego miejsca na rozchodzenie się powietrza. Należy balon dobrze związać. Można go trochę ugnieść, rozciągnąć. Stanie się wtedy bardziej podatny na skręcanie. Tutaj, jak już mówiłam, zostawiamy końcówkę na około trzy cztery palce. Zaczynamy od pyska, skręcamy bąbelek, trzymamy go porządnie. Następnie formujemy jedno ucho psa na długość około czterech palców. Przekręcamy do dołu końcówkę i tworzymy drugie ucho. Tutaj można wcześniej trochę ugnieść balon, następnie skręcić. I tak powstał nam pysk psa i uszy. Następny etap to tworzenie szyi. Pamiętajmy, trzymajmy powstały bąbelek, żeby nic nam się nie odkręciło. Teraz przekręcamy bąbelki tak, by powstały łapki przednie. Zwróćmy uwagę, żeby obie były podobnej długości. Zostawiamy sporo miejsca na tułów. Powstaje taka długa parówka. Mniej więcej oceniamy wzrokowo długość przednich łap i robimy analogicznie tylne łapy. Przekręcamy końcówkę balonu do góry i skręcamy kilkukrotnie balon. Możemy trochę lepiej uformować ogon. Tutaj małe poprawki. I tak właśnie powstał piesek. Bardzo dziękuję. Zachęcam Was do zostania w domu z kulturą.